Witam, witam bardzo serdecznie na kanale, z tej strony Damian. Oczywiście wszystko, co zostanie wypowiedziane na tym kanale, nie jest żadną poradą inwestycyjną, ja nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym. Ja wiecie, ja swoje tutaj mówię, jakieś swoje kocopoły, jakieś niestworzone rzeczy, wymyślone, stworzone przeze mnie, przez moją głowę, przez moją wyobraźnię. Nie bierzcie tego do siebie, oczywiście wiecie, o co mi chodzi. Później się odniosę do kilku ciekawych komentarzy, ale to za chwilę. Oczywiście przegląd, ja sobie wrzucam na Twittera najważniejsze informacje. Ostatni mój przekaz w sobotę. Taki przekaz dla tych wszystkich, którzy siedzą gdzieś w krypto i ogarniają temat. Ja sobie tutaj wrzucam <clears throat> różne takie fajne, ciekawe rzeczy. Do czego chciałem się oczywiście odnieść, no to tutaj do wypowiedzi Larry'ego Finka, do tej całej narracji, do tej całej otoczki, która ma miejsce, która będzie miała miejsce oczywiście w coraz większym tempie i w coraz większej skali. Ale chciałem zwrócić uwagę na to, że to dostrzegają też najwięksi, tak? Michael Saylor wrzucił, podał tweeta dalej. Pompliano to samo wrzucił. Bitcoin Archive tak samo, 1-2 miliona obserwujących. Jeden z braci Winklevoss, 1 milion obserwujących, to samo wrzucił. Watcher Guru, prawie 2 miliony obserwujących, to samą wypowiedź rzucił. Chciałem po prostu nadać taki akcent temu, co się dzieje i jakie to będzie miało odzwierciedlenie w niedalekiej przyszłości. Wesley wrzucił oczywiście to samo. I tutaj chciałem się odnieść szybciutko do komentarza. O, tak przejdzie się Bitcoin, słuchajcie, po wszystkich tych, którzy nie wierzą w Bitcoina. Właśnie tak. I ludzie będą w szoku. I chciałem tutaj odnieść się do komentarza Biedny Kowalski. Wyluzuj, Damian, przecież już to o tym wszyscy trąbią od tygodnia. Może byś zrobił w końcu jakiś wartościowy materiał. Biedny Kowalski, powiem Ci tak, zobacz, tutaj jeden mój subskrybent o tym nie wiedział na przykład. Materiał jak na przykład dzisiejszy od Encyklopedii Kryptowalut. <laughs> Jakby miał się wypowiedzieć na temat niektórych kanałów, które coś nagrywają, to wam powiem, jakbyście się cofnęli do moich odcinków, to bardzo często zdarza się tak, że ja mówię rzeczy pierwsze gdzieś, które gdzieś wyłapuje z newsów i je podaje gdzieś w swoich odcinkach, a dopiero inne kanały nawijają to samo. Ja nie chcę tego powielać, ja nie chcę tutaj nikomu wbijać szpilki, no ale wiecie, takie komentarze, jeśli ktoś doszedł do mojego kanału, dołączył, no to i nie widział wcześniejszych odcinków, no to może sobie wrócić do tych odcinków, sobie to porównać. Ja jestem czasami też w szoku, bo widzę nawet po moich grafikach, po moich miniaturkach, po moich wypowiedziach, że potem kanały z większymi zasięgami gdzieś wspominają te rzeczy, które już zostały wypowiedziane u mnie na kanale. No ale wiecie, no ja mam jeszcze małe zasięgi w porównaniu do tych kanałów z większymi zasięgami, ale pomalutku do przodu, spokojnie, spokojnie. I kolejny komentarz od Hanna Riestonia 24. Drogi, bezrozumny człowieku, jeżeli chcesz się modlić do Larry'ego, to jest twoja sprawa, jednak nie myl hossy z hosanną. To są dwa różne pojęcia, ty bluźnisz i obrażasz katolików. Zamiast wypluć z siebie kolejną głupotę, najpierw zastanów się, głupcze. Ostro, ostro tutaj, wchodzimy tu na pole religijne. Ja nie chcę tutaj się wypowiadać na temat religii, ale to jest tylko przykład no, kogoś, kto wierzy w coś, co tak naprawdę nie do końca rozumie. Ci wszyscy, którzy są w świecie krypto, wiedzą, o co chodzi, jeśli chodzi o słowo hosanna. Ja nie mam zamiaru i nie miałem zamiaru tutaj nikogo obrazić, tym bardziej ludzi, którzy w coś tam wierzą. Ja oczywiście też wierzę. W co wierzę, to już zostawię to dla siebie. No tutaj są komentarze. No może ja ich nie popieram. Każdy oczywiście ma, jakby to powiedzieć, inne podejście do swojej wiary. No ale gość tutaj, czy pani, czy pan, widać, że zagorzały katolik i jakieś słowa mu tutaj przeszkadzają, których tak do końca nie rozumie. Także tyle, jeśli chodzi o komentarze. Wracamy tutaj do ciekawostek. Tutaj oczywiście, tak jak to podkreślam i będę to podkreślał siebie na kanale, nawet jeśli to będzie komuś nie na rękę, kogoś będzie to irytowało, ale to jest, słuchajcie, mój kanał, tak? I ja sobie będę go prowadził tak, jak mi się podoba. Nie każdemu się musi to podobać.
Ja uważam, że rzeczy, które są ważne, które płyną w świat mediów, jeśli chodzi tutaj oczywiście o całego Bitcoina i o kryptowaluty, no to ja o tym wspominam. Tutaj z wczoraj też Michael Saylor podał tweeta: Bitcoin tak idzie i zbliża się wielkimi krokami do Wall Street. Wiecie, no tutaj gość, były szef SEC-u, wypowiada się też bardzo w samych superlatywach, jeśli chodzi o Bitcoina. Tutaj Bitcoin Archive, to samo. Były przewodniczący SEC, zabezpieczenia w Bitcoinie są wystarczające, aby instytucje mogły umieścić swoje nazwy na produkcie, czyli chodzi mu głównie o to, żeby ci, którzy się podpisują teraz pod Bitcoinem, czyli no taki gość jak Larry Fink, CEO BlackRocka, inni duzi gracze, którzy wchodzą, no to oni gdzieś tutaj dają duże, duże rekomendacje dla Bitcoina, duże poparcie, tak? Popierają je swoim nazwiskiem oczywiście. I to jest na pewno mega news, byczyn news. Wiecie, bitcoinów cały czas na giełdzie ubywa, jest coraz ich mniej. No można sobie tylko wyobrazić, jeśli naprawdę wejdą duzi gracze, co się może zacząć. Ja na to oczywiście czekam, wszyscy, którzy gdzieś tam w krypto siedzą, pewnie też na to czekają. No, ale trzeba dodać sobie 2 do 2 i wiecie, zawsze, zawsze nam wyjdzie 4. To jest prosta matematyka. Chciałem się dzisiaj jeszcze odnieść do jednej ciekawostki, jednej rzeczy. Mianowicie do wczorajszego odcinka X Grosza. Wiem też, że wiele osób ogląda X Grosza i wszystkie podobne kanały z tematyki krypto. I chciałem się tutaj odnieść do wczorajszego odcinka, do zakładania farm na PulseXie. Muszę to, wybaczcie, muszę sobie to ściszyć trochę. Jak sobie to tam leci w tle. Ale na co chciałem zwrócić uwagę? Powiem Wam, wczoraj kilka farm sobie założyłem. Chciałem przelać sobie USDT mostem. Powiem Wam dramat. Przelałem po bardzo, bardzo długich przeprawach przez bridge. Przelałem 1000 dolarów.
Wrzuciłem to tutaj na farmę, 1000 dolców, 1000 dolarów i jakieś 10 milionów, 10 milionów PLS-ów. No na tą chwilę 1,1 inka, to jest jakieś 7,5 dolara. Coś tam te monetki się zbierają, tak jak Xrosh mówił. No nie wiem, jak tutaj by było z większą kwotą, na pewno ta skala byłaby większa. I powiem Wam, z USDC było to samo, nie mogłem stablecoinów przelać, potem już z USDT w ogóle mi wyskakiwał cały czas error, tak jakby nie było płynności po prostu. No i DAI tutaj przeskoczył w sumie najszybciej, bezproblemowo. Powiem Wam, że jeśli chcecie tutaj z Ethereum, z sieci Ethereum przelewać sobie na bridge'em na PulseXa, na PulseChaina, no to polecam DAI'a, bo DAI w ciągu 30-40 minut, no to i tak jest długo, ale nie było problemów. Wszystko się odbyło zgodnie tutaj z założeniem bridge'a, był claim, wszystko ok. Tutaj sobie wrzuciłem, to miałem trochę tam jakichś luźnych stablecoinów, to sobie tam zrobiłem też farmę. No to od wczoraj ta farma niecałe 2 inki, 1,7 inka już nam dała jakieś 11 dolarów. No zobaczymy, ile tutaj będzie po miesiącu. No tutaj przy kolejnej farmie, jeśli byśmy chcieli sobie wyliczyć, wrzucając powiedzmy nasz 1000 <clears throat> dolarów na 5 lat, no to pokazuje nam, słuchajcie, 613 tysięcy dolarów, czyli przez 5 lat z farmy, gdzie wrzucamy 1000 dolców i 1000 dolarów w WPLS-ie, no to da nam to 94 756 inków. No przy tej cenie da nam to taką kwotę. Ja Wam powiem, no czysto jakby spekulacyjnie chciałbym sobie to tutaj podtrzymać z tym tysiącem dolarów. Zobaczymy, jaki to będzie miało wydźwięk, jeśli chodzi tutaj o wyprodukowanie, znaczy wyprodukowanie, wyfarmienie tych naszych inków. No bo tutaj te kwoty to są bardzo, bardzo pokaźne. Oczywiście to też jest zależne od tego, ile dany ink będzie kosztował, no bo jeśli sobie tutaj weźmiemy na jeden dzień, no to w ciągu jednego dnia mamy 3,5 inka, przepraszam, 3,5 dolara, 0,5 inka, tak, i tak dalej. 7, 30, 1 rok i 5 lat. Oczywiście musimy pamiętać, że to wszystko robimy na V1 i jeśli chcemy założyć jakąkolwiek farmę, to musimy mieć WPLS-y, tak, czyli musimy sobie wymienić nasze PLS-y do WPLS-a, bo tak jest najlepiej.
I wtedy, jeśli mamy stablecoiny jakieś tutaj na stronie PulseChaina, no to możemy sobie taką farmę założyć. Tu oczywiście do każdej farmy możemy sobie dorzucić daną płynność. Wrzucamy sobie pulsika, możemy to sobie jakby odebrać. Możemy tutaj to zakończyć. Minusikiem zakończamy, tak? Czyli możemy wziąć ten max, confirm i cała nasza tutaj ta pula, którą tutaj mamy, wraca nam tu na portfel, a jeśli chcemy tutaj sobie coś dodać, dodatkową jakąś płynność, znaczy płynność, jakąś tutaj kwotę do farmy, no to możemy sobie to tutaj zwiększyć. Powiem Wam, trzy farmy założone, coś tam to kula, zawsze jakiś, wiecie, pasywny dochód, nawet tutaj miałem kilka inków i zrobiłem też sobie, wrzuciłem tam kilka, zobaczcie, 4,5 ink i 284 PLS-y. To była taka pierwsza próbna farma i ona coś tam daje, 17 centów. No na pewno, wiecie, jakbyśmy tutaj wrzucili 10 tysięcy dolarów, 100 tysięcy dolarów i wartość, byśmy musieli mieć też w PLS-ach oczywiście taką wartość, 100 tysięcy dolarów czy 10 tysięcy dolarów, no to na pewno ta farma będzie nam tutaj trzaskać więcej tych inków i wtedy jest to może bardziej opłacalne, ale powiem Wam, jeśli chodzi o całą płynność na PulseChainie, no wygląda to dramatycznie. No dopóki, wiecie, nie będzie większego hype'u z projektem, z tą siecią, no to będzie to działało i będzie to tak funkcjonowało, jak funkcjonuje do tej pory. Ja powiem Wam, cały czas gdzieś tam trzymam kciuki za Rysia, że Rysiu się w końcu odpali i zacznie pajacować, tak jak pajacował, jak tworzył cały Pulse X i Pulse Chain. To niech teraz się weźmie do roboty, jeśli jeszcze Rysiu oczywiście żyje, jeśli gdzieś tam funkcjonuje, nie jest już tak odklejony od rzeczywistości, że nie może się ogarnąć, że wróci, że wiecie, zacznie wtedy swój, jakby to powiedzieć, robić swój najlepszy myk, który potrafi, tak? Jest to gość od PR-u, od marketingu i w tym się czuje najlepiej i może wtedy cały Pulse X, cały Pulse Chain zrobi tutaj robotę, ale mi tego, wam powiem, nie jest W mocy mojej tutaj oceniać, to zweryfikuje rynek, bo tak to wygląda w krypto. Krypto weryfikuje wszystkich, powiem wam, wszystkich. Tych, którzy myślą, że już są starymi wyjadaczami, też potrafi rynek zaskoczyć. Oczywiście wszystkich tych, którzy są świeżi w krypto, no to ich krypto zawsze zmieli, wypluje. No bo taki jest rynek, rynek finansów to nie tylko rynek krypto, rynek akcji, obligacji, ETF-ów. Ludzie myślą, że to jest, jak się gdzieś tam coś tam poczytają, coś gdzieś tam kogoś posłuchają, już myślą, że złapali Pana Boga za pięty i że potrafią rozjebać ten rynek na części pierwsze, a potem przychodzi weryfikacja i niestety kończy się to w inny sposób. Ale nie chcę tutaj już zanudzać. Oczywiście wszystkie komentarze. Dzięki panie Janie CryptoSapiens, Brzechwo z fartem. <laughs> Tego wiersza i tego Brzechwy to sobie nie wybaczę. No ale czasami tak bywa. Człowiek jest omylny, a ten, kto myśli, że nie jest nieomylny, no to zawsze, zawsze straci, zawsze się przejedzie. Także tutaj bezrozumnego człowieka pozdrawiam, pana, panią. Tyle ode mnie, gdziekolwiek jesteście. Trzymajcie się, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dać łapkę, wtedy algorytm YouTube'a lepiej to pozycjonuje. Powiem wam, wariuje ten algorytm YouTube'a. Ja wam tutaj pokażę. Przeskoczyłem ostatnio na 3000 subskrypcji, potem cofnęło mi do 2700 subskrybentów. Powiem wam, nie wiem dlaczego tak się dzieje, dlaczego YouTube dodaje tych subskrypcji raz więcej, raz mniej. Ja widzę, że to się czasami przekłada na oglądalność jakichś filmów moich, ale z drugiej strony jest to i tak, nie jest taka proporcja 1 do 1, ale też widzę, że inne kanały tego też nie mają. Ktoś, kto ma 50 tysięcy subskrypcji, robi 1/10 oglądalności, czyli 5000 osób mu ogląda z 50 tysięcy subskrypcji zbieranych przez ileś tam lat. Powiem wam, nie wiem, jak to funkcjonuje. Trzeba robić swoje pomału, ale jeszcze jak ktoś nie dał subskrypcji, nie dał lajka, to niech o tym pomyśli. I co, tyle ode mnie. Z fartem, do następnego razu. Trzymajcie się.